Szanowni Państwo, serdecznie zapraszamy do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, do polubienia naszej strony na Facebooku, a także do odwiedzenia strony wydawnictwa capitalbook.pl. Imperium Dobrych Książek. Współcześni wrogowie Kościoła. Biedni Żydzi. Bóg zawsze jest, w przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. W czasie powołał do bytu z niczego istoty duchowe, obdarzone rozumem i wolną wolą. Jako takie dobrowolnie miały sobie wyznaczyć przyszłość, odbyć próbę wierności. Część, choć stworzenia, nicość sama z siebie sobie przypisuje to, czym jest i chce się stać równą Bogu własnymi siłami. Grzeszy pychą, w tejże chwili spotyka ją zasłużona kara, odrzucenie. Wiernych zaś, pokornie wyznających prawdę, że od Boga mają to, czym są i co mogą i przez Niego tylko, jako źródło bytu, mogą coraz bardziej Go poznawać, kochać, posiadać i tak coraz bardziej się ubóstwiać, o ile tak się wyrazić można. Bóg uszczęśliwił w sobie, w niebie. I stworzył Bóg też istotę cielesną i jej dał duszę obdarzoną rozumem i wolną wolą, i tej dał czas próby. Duch pyszny z dopuszczenia Bożego, zazdroszcząc szczęścia tej istocie, podsuwa jej, by stała się jako Bóg, własnymi siłami. Człowiek daje się zwieść, żądza pychy rodzi nieposłuszeństwo. Rozum jednak ludzki to już niejasność poznawcza ducha, więc i wina mniejsza. Pan Bóg zatem nie wymierza kary wiecznej, ale skazuje na cierpienia i śmierć. Któż jednak zdoła zadośćuczynić Bożej sprawiedliwości? Wielkość obrazy mierzy się godnością obrażonego, którym jest nieskończony Bóg. Żadna więc istota skończona, a nie wszystkie razem nie są w stanie dać zadośćuczynienia nieskończonego. Bóg i tylko nieskończony Bóg może nieskończenie zadośćuczynić. I dzieje się rzecz niepojęta. Bóg zniża się do stworzenia, staje się człowiekiem, by go odkupić i nauczyć pokory, cichości, posłuszeństwa, prawdy.
By go zaś ludzie rozpoznać mogli, wybiera człowieka, Abrahama, którego ród szczególną opieką otacza, by nie zatracił wiary w prawdziwego Boga. Wzbudza w nim proroków, którzy podali czas jego przyjścia, miejsce i szczegóły z życia, śmierci i zmartwychwstania. Przyszedł w ubogiej stajence, zamieszkał w ubogim domku. Przez 30 lat był posłusznym w pokorze. Uczył, jak żyć, miłościwie przygarniał pokutujących grzeszników, gromił obłudnych faryzeuszów, a wreszcie zawisł na drzewie krzyża, spełniając proroctwa. Człowiek odkupiony. Chrystus Pan zmartwychwstaje, zakłada swój kościół na opoce, Piotrze, i obiecuje, że bramy piekielne nie przemogą go. Część narodu żydowskiego uznała w nim Mesjasza, inni, a zwłaszcza pyszni faryzeusze, nie chcieli go uznać, prześladowali jego wyznawców i potworzyli mnóstwo przepisów nakazujących Żydom prześladowanie chrześcijan. Przepisy te, połączone z opowiadaniami poprzednich rabinów, zebrał w roku 80 po Chrystusie rabbi Johanan ben Sakai, a ostatecznie wykończył około roku 200 rabbi Jehuda Hanasi. I tak powstała Miszna. Późniejsi rabini znowu wiele dodali do Miszny, tak że około roku 500 rabbi Ahaj ben Huna mógł już z tych dodatków sklecić osobną księgę, tak zwana Gemara. Miszna i Gemara tworzą razem Talmud. W Talmudzie nazywają owi rabini chrześcijan bałwochwalcami, gorszymi od Turków, mężobójcami, rozpustnikami nieczystymi, gnojem, zwierzętami w ludzkiej postaci, gorszymi od zwierząt, synami diabła i tak dalej. Księży nazywają kamarim, to jest wróżbiarzami, i gałachim, to jest z ogoloną głową. A szczególnie zaś nie cierpią dusz Bogu poświęconych w klasztorze. Kościół zowią zamiast Beis Tefila, to jest dom modlitwy, Beis Tifla, to jest dom głupstw, paskudztwa. Obrazki, medaliki, różańce i tak dalej zowią Ełyłym, co oznacza bałwany. Niedzielę i święta przezywają w Talmudzie Jom Eid, to jest dniami zatracenia. Uczą też, że Żydowi wolno oszukać, okraść chrześcijanina, bo wszystkie majątności gojów są jak pustynia i kto je pierwszy zajmie, ten jest ich panem.
Tak więc księgę zawierającą 12 grubych tomów i dyszącą nienawiścią ku Chrystusowi Panu i chrześcijanom wtłacza się w głowy, że to księga święta, ważniejsza od Pisma Świętego. Tak, że nawet sam Pan Bóg uczy się Talmudu i radzi się uczonych w Talmudzie rabinów. Nic więc dziwnego, że ani przeciętny Żyd, ani rabin nie ma zazwyczaj pojęcia o religii Chrystusowej, karmiony jedynie nienawiścią ku swemu Odkupicielowi, zakopany w sprawach doczesnych, goniący za złotem i władzą. Nie przypuszcza nawet, ile pokoju i szczęścia daje jeszcze na tej ziemi wierna, gorliwa i wspaniałomyślna miłość ukrzyżowanego. Jak ona przewyższa wszystkie szczęścia zmysłowe czy umysłowe, które daje nędzny świat. Niedawno temu spotkałem się w pociągu z młodym, może 18-letnim Żydem. Potoczyła się rozmowa o szczęściu. Wyznał szczerze, że pieniądze i bogactwa szczęścia nie dają. Ani też nie można go znaleźć w przyjemnościach zmysłowych. Gdy jednak żądny poznania prawdziwego źródła szczęścia coraz dalej rozmawiał, nagle dał się słyszeć z drugiego przedziału głos starszego Żyda z upomnieniem, by się tak daleko nie zapuszczał. Rozżalony takim przeszkadzaniem w dojściu do prawdy, zwrócił się do owego Żyda z żądaniem. To wy mnie powiedzcie, jak się rzecz ma? A gdy ten nie miał na to odpowiedzi, nie mógł się powstrzymać od kilku ostrzejszych słów wymówki. Są więc między Żydami tacy, którzy szukają prawdy, tak między pospolitym tłumem, jak i między rabinami. Często się też zdarza, że szczere poszukiwania poparte gorącymi modlitwami przy życiu czystym doprowadzają do poznania prawdy, do nawrócenia. Głośne było na cały świat nawrócenie zapalczywego Żyda Ratisbona po otrzymaniu cudownego medalika, a zakon, który on potem założył, wielu z jego współziomków obmył wodą Chrztu Świętego. Nie zapomnę też nigdy prośby nawróconego Żyda, głośnego muzyka we Włoszech Północnych, a potem zakonnika, franciszkanina, ojca Emilia Norsy. W Rzymie go poznałem. Bardzo kochał Niepokalaną. W ostatniej chorobie trzymał zawsze obrazek Niepokalanej na stoliku i często go całował. Gdy mu mówiono, że teraz w chwilach samotnych będzie mu przychodziło natchnienie muzyczne do pisania utworów, wskazywał na obraz Matki Bożej wiszący przed nim na ścianie, mówiąc: Stąd mi przyjdzie natchnienie. Otóż ten gorący czciciel Niepokalanej, Żyd, kapłan zakonu ojców Franciszkanów, prosił mnie, bym się łączył z jego intencjami przy odprawianiu mszy świętej. Czując chwilowe polepszenie, myślał, że zdoła jeszcze 3 dni mszę świętą odprawiać. Intencje były następujące. Za Ojca Świętego, o pokój światowy i o nawrócenie Żydów. Czyniąc zadość życzeniu śpiącego w pokoju ojca Norsy, proszę też i was, szanowni czytelnicy, o modlitwę do Niepokalanej, o nawrócenie Żydów, tego najnieszczęśliwszego z narodów, jak zwykł mawiać ojciec Norsa, bo zakopanego w rzeczach ziemskich i przemijających. A więc niech każdy z członków i każda z członkiń milicji uważnie, na gorąco co dzień odmawia nasz akt strzelisty. O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za masonami. Masoni to nic innego jak tylko zorganizowana klika fanatycznych Żydów, dążących nieopatrznie do zniszczenia Kościoła katolickiego, któremu nam Bóg, człowiek, zapewnił, że bramy piekielne nie zwyciężą go. Biedni, szaleni uderzają głową o skałę. Gdy ktoś z nas napotka Żyda, niechaj westchnie o jego nawrócenie do Niepokalanej, chociażby tylko myślą, na przykład Jezus Maryja. A gdy się zdarzy napotkać rabina, który ma większą odpowiedzialność, bo za siebie i za tych, których prowadzi, rachunek przed Bogiem zdać musi, wypada więc modlitwy ofiarować chociażby Zdrowaś Maryjo. Pamiętajmy, że za każdego bez względu na różnicę narodowości umarł Pan Jezus i że każdy, a więc i każdy Żyd, jest niewdzięcznym, ale jednak dzieckiem naszej Matki wspólnej w niebie. Modlitwą, a zwłaszcza odmawianiem Różańca Świętego, umartwieniem wzroku, słuchu, smaku, woli, dobrym przykładem, a jeżeli roztropność na to pozwala, to i zbawiennymi rozmowami, a przede wszystkim roztropnym szerzeniem medalika cudownego, nawet wśród zbłąkanych synów Izraela, starajmy się doprowadzić ich do poznania prawdy i osiągnięcia prawdziwego pokoju i szczęścia. Przez oddanie się bezgranicznie naszej wspólnej Pani i Królowej, a przez nią Przenajświętszemu, miłością dla każdej duszy pałającemu, sercu Bogu Zbawcy.
Niechaj każdy, każda dla okazania miłości ku Niepokalanej postara się, o ile tylko bystrość umysłu, spryt, siła woli, gorliwość pozwoli, aby rycerz Niepokalanej, już obecny numer styczniowy, dotarł wszędzie, chociażby nawet do niekatolików, Żydów, o ile jest nadzieja, że z niego korzystać będą. Niech każdy, każda nie opuści ani jednego ze swoich krewnych, przyjaciół, znajomych i teraźniejszych, i dawniejszych w kraju i za granicą. Niech wszystkich zachęci, albo listownie westchnąwszy przedtem o błogosławieństwo do Niepokalanej, bo od niej zależy cały owoc usiłowań, by jej rycerza sobie zaprenumerowali, albo przynajmniej prześle ich adresy, byśmy im numerem okazowym służyć mogli. Nasz cel jest jasny. Niepokalana, Królowa Nieba, musi być i to jest jak najprędzej uznaną za królową wszystkich ludzi i każdej duszy z osobna w Polsce i poza jej granicami na obydwu półkulach. Od tego, śmiemy twierdzić, zależy pokój i szczęście poszczególnych osób, rodzin, narodów, ludzkości. Od dziś więc, bez wytchnienia, wszyscy całą swą ufność położywszy nie w złocie, ani w pysznej zarozumiałości, jako biedni masoni, ale i to jedynie w Niepokalanej, wszechmocnej potęgą boskiego Syna, ofiarujmy czynem, modlitwą, umartwianiem i pracą samych siebie, bez żadnego zastrzeżenia Niepokalanej. By stać się narzędziem w jej ręku do szerzenia w duszach wszystkich jej królowania. Dołóżmy wszelkich sił, by ona przez swego rycerza i swój medalik zdobyła świat. Jak słodko będzie nam w ostatniej godzinie, gdy wspomnimy na pracę, cierpienie, upokorzenia poniesione dla niej i że ich było wiele, jak najwięcej. Święty Maksymilian Kolbe, Rycerz Niepokalanej, 1926, strony od 2 do 7.